Witajcie, z tej strony Ligolsan, siódmy odcinek serii Total War Three Kingdoms. Pamiętajcie o lajkach, subkach, komentarzach. Oczywiście level Very Hard. No i startujemy.
Dobra, to my
电不通。
nie wiem, gdzie jechaliśmy jechać. Chyba po wojsko mieliśmy jechać. Tutaj. Gdzie mieliśmy jechać? Dobra. Wszystkie armie już zrobiły. Jedziemy dalej.
如此才能避免无谓的冲突。足下心满意
Cztery koła się przydadzą, nawet jakbyś mnie zaatakował później. To ja się sobie wzmocnię państwo przynajmniej. Ale Sujian to ten jest. Nastawienie? No. Może się uda później z nimi połączyć. No i dobra.
俺要摆下盛宴，来人，跳舞助兴！
Jeszcze raz nastawienie muszę sobie zobaczyć. Na tych trzeba uważać. A my jedziemy na... I mamy wojnę. Na górę jedziemy.
快走！振作起来，扫平天下！
Odzyskamy, tak czy tak odzyskamy życie za chwilę.
整装待发。
Tutaj z technologii.
Nauczyciele weźmiemy, bo później, bo chcę zniszczyć ten budynek, nie? A jak już go wezmę, to będę mógł później pójść dalej. Nie będę potrzebował innych. Tutaj gdzieś to miałem ten budynek. Minus 6 do porządku publicznego. Mam minus 2. Degradujemy, bo nie chcę, żeby mi porządek publiczny spadł. Ziemia rolna, ok. Tutaj gdzieś ten budynek był tak. Może już go zniszczyłem? Nie wiem, że gdzieś jest. Ostatnie miasto to tutaj jest. Możemy to zniszczyć, słuchajcie. Ale nie ma sensu. Na razie niech jest, bo tu się buduje. Dobra, znalazłem ten budynek, przypomniałem to sobie. Jedziemy dalej. Budować mogę tylko tutaj. I 13 dochodu z handlu. Bo nie mam herbaciarni czy czegoś, nie mam. No dobra. Zarabiamy 2000 na turę.
足下名声在外，吾等早有耳闻。
Kong Rong zaprasza do koalicji kogo? Wang Lang. Nie widzę tego Wang Lang. Odrzucamy, bo mamy minus 27 coś.
你我都 是朋友，我方也敬重足下，请看我方提案。
Yushan do tronu, a on chce, żebyśmy z nim... Nie chcę cię poprzeć do tronu.
老的，
Bo to znaczyłoby, że ja ci będę cię wspierał, żebyś ty
大战在即，拿起武器。
został cesarzem. Hang Chao. Gdzie jest Hang Chao? Dobra. A, takie buty.
还没完！
No dobrze. Nie ma problemu.
W takim razie jak tak, to tak. Złapali nas po prostu.
此非我等之苦难，乃是天下生灵涂炭。
No to przegrali.
心有汉者必 须剿灭。
Fajnie, fajnie, że teraz wywołali mi, bo przynajmniej odzyskam te dwie prowincje ze środka, nie będą mnie zagrażały. Czy tylko ten Ken z Konkrong, czy jakoś tam jeszcze jest?
今 日 挫败，将重创敌寇军心。
Konkrong będzie jeszcze mi tam szpuncił z tą jedną prowincją.
足 下 是 来交战，而不是来阵前饶舌的。
My już ucztujemy, chłopie. Ciężko będzie, bo jest ich więcej dużo, nie? Ale nasi już są w boju zaprawieni. Musimy im powiedzieć od razu szybko na pojedynki i powykańczać. Tylko że oni nie będą chcieli się bić, bo są ten jest zarządcą, czy tam uczonym, czy to są uczoni, a to jest zarządca. Wiem, że ogólnie to nie będą chcieli się za bardzo bić. Ewentualnie jeszcze ci fioletowi to mogą chyba walczyć, tak mi się wydaje. No już, bo ci buraków dosypię, kurde. Wgrywa, kurde, 1000 godzin. No i to jest very hard, więc nie będzie żadnych powtórek, pamiętajcie, bo nie będzie można... Ja mam konnicę, więc nie chcę, żeby walczyć w lesie. Tu się postawimy.
顽强不屈，
Dobrze.
弓箭手准备，
Pierwsze co łucznicy. Oni będą
骑兵注意，
bardzo mieli ważną rolę.
准备，做好准备，时机已至，
T1, tak.
射手听命，
Ciekawe, czy któryś już ma umiejętność
射手就绪，
strzelania z ognia. Jeszcze nie ma, dobra. Jeszcze nie ma.
弓箭准备，
I teraz rozpoczynamy, słuchajcie.
敌人援兵已抵达，速速前进，敌手就绪，保持阵型，赶快，赶快，
Amić.
弓箭手准备，快速前进，
Chodzi mi o to, żeby... Tak stoimy troszeczkę nie tak dobrze, jak chciałbym, żebyśmy stali.
赶快，跑起来！
Wycofamy się troszeczkę.
加快步伐，加快速度！
O tak.
在，逃兵听命！逃兵注意！加快步伐，
Ty będziesz bronił tutaj.
加快速度！
Ty będziesz bronił tutaj.
逃兵听命！时机已至，
I dołączysz się do nich.
举起长矛，准备就绪！毛兵，来我身边！
To jest CCL3 wtedy. I macie być rozciągnięci tak jak oni, bo będziecie bronić.
准备好了，快点！鼓起勇气，抓紧！骑兵在此，快速前进！
Bez biegania. Przyspieszamy.
Jak musimy, to się ruszymy.
哈哈，敌军士兵正在溃逃。
Zmniejsz prędkość, bo muszę...
准备开战，赶快！
顽强不屈，进攻！攻击敌军！
友军正在遭受攻击。
为了大义，砍翻他们！射手在此，
等候军令。射击！杀光敌军！杀敌军！
骑兵上马！弓箭！
O Boże, przecież nie macie uciekać.
敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈。放箭！一，加快速度，箭在弦上，赶快！射杀敌军！
你的手在抖吗？
真是气杀也！
骑兵听命，杀光敌军！敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈。
准备好了。
Strzelajcie.
加快脚步，
射手就绪！
Dobrze.
快快快！
骑兵就绪，进军！准备好了，剑士准备，动作快点，尽情厮杀！马军准备，
Musimy ich tylko złamać.
敌军仓皇逃窜，一群懦夫！杀！射手准备，
骑兵听命，骑兵准备，准备就绪，坚如磐石，鼓起勇气，
做好准备。
骑兵在此，加速前进。
你的毁灭让我喜不自禁。
言辞粗鄙，我当原样奉还。
I dobra. Widzicie, jak to idzie?
箭手注意，
敌军仓皇逃窜，一群懦夫。
在，扑灭敌军，准备就绪，快跑！快快快！
速速前进！
Liu Bei, nie wiem, gdzie ty jesteś, żółty. Gdzie jest mój żółty?
上吧，你尽可做得更好。
愿汝之刀锋焚舌吧！
Nie chcę walczyć, bo jestem połowie życia.
骑兵准备，
我军士兵正在四散而逃。
准备好冲锋了吗？
No, dobra.
扑灭敌军！
Dawajcie.
骑兵听令！
A ci się trochę podłamali, widzę. No ale to my wygramy tą bitwę.
敌军仓皇逃窜，一群懦夫。
骑兵注意，加快速度，进攻！
No to ci odwal się od niego, Boże święty.
时机已至，跑起来！
Jak ja jestem wyrżnięty, to ty chcesz...
挺住，厮杀！准备就绪！
Bez ciebie, bez ciebie, bez ciebie, bez ciebie.
哈！敌军士兵正在溃逃，
准备就绪，
杀！挺住！请下命令！速速前进！
挺住，诛灭敌军！
射手在此，
进战！准备好了，片甲不留。
Nie, goń, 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 goń. Jest was mało, ale gonię.
骑兵上马，剑出鞘。我军士卒仓皇逃命，真乃丧家之犬。剑士听命，
Spadaj. I po szarży konnicy. Tyle by było.
进攻！
Ucieczka.
老兵注意，骑兵听令，胜利就在眼前！杀呀！
Żeby nie mieli za dużo.
注意，举起长矛，进攻！准备开战！哈哈，敌将已被我军斩了。
Ucieka. Pokonaliśmy ją, mimo że jesteśmy ranni, to pokonaliśmy.
复活讨贼！
Rybeusza trzeba zniszczyć, żeby nigdy więcej nie tutaj nie szpuncił.
兵就位，尽情厮杀！做好准备，
Czy jeszcze jakaś konnica jest tutaj?
弓箭准备，杀光敌军！
Przyspieszamy.
矢时已尽，拔剑杀敌！
Ty nic nie robisz. Czemu nic nie robisz? Ty nic nie robisz. Ty już też nic nie robisz. Dawaj. Nie zdążysz tak czy tak. To by było wszystko, nie? Słuchajcie. To by było na tyle. Pyrrusowe zwycięstwo wystarczy. Ja szedłem nieprzygotowany kompletnie, a te cwelki mnie napadły. Stało mi 330, co prawda, ale odzyskamy kilka tur i zjedziemy. Zresztą już podjedziemy za chwilę tą słabą armijką młodą.
Oni są już bezbronni.
快去摆设宴席！
A my się dozbroimy. Uzupełnienia oczywiście. No i skończymy, wykończymy ich. Tyle, że wam powiem, że nie ma sensu. Mamy frakcję, nie wyszedł z frakcji, dobrze. Budowa ukończona. Budowa ukończona. Nie chcę tutaj właśnie nic nie budować już. Mamy +1, wystarczy. Budujemy wyżej jeden stage. Zarabiamy 2700.
千层波浪，充实巨岩。
Zamieniamy.
为了天下大业。
Chodzimy do tego, gdzie tutaj jest prowincji, żeby werbować. I zwerbujemy czwórkę, słuchajcie.
满怀信念，奋力一战。
I zwerbujemy czwórkę. Dokoptujemy jej zielonego albo czerwonego, tak myślę. Piątkę. Nie, musi być fałka. Pamiętajcie, zielona fałka, żeby dobrze ze sobą współpracowali. Niebieski ona jest, więc czerwonego jej dorzucimy.
正气如火，熊熊不息。
I teraz fajnie, bo sprawdzam teraz tylko, czy on ma konnicę, bo może czerwoną konnicę.
大人有何吩咐？
Ale są dwie rodzaje czerwonej konnicy. Właśnie to jest ta brak zaawansowanych szyków, to jest... Lepsza jest ta druga czerwona. Więc sprawdzimy ten, czy może ten może, widzicie, tą drugą czerwoną. Ta jest brak zaawansowanych szyków, a ta jest mocniejsza. Zobaczcie, 194 w szarży. I w ogóle w samym też w walce 40 ma więcej. Ta jest tylko bardziej opancerzona. No i dobra, słuchajcie, jakbym chciał, to bym tą wolał konnicę, więc ten facet musi mieć
有话直说。
coś do konnicy, to jest, ma szarżę. Dobrze. No więc on będzie miał konnicę. Ma tą czerwoną konnicę. Mu wymienimy, bo mamy pieniądze.
身无事而称壮，无勉 而为王。
Nie mamy pieniędzy, mamy 2150, dupa blada. Bym wymienił 940, mnie to kosztuje. Strasznie drogo. Oni byli drodzy, bo ja ich powołałem.
A nie, to ta jest lepsza konnica. Dobra, przeciwko zbrojnym, właśnie, dlatego chciałbym tą. To dobra, słuchajcie, tą weźmiemy. Raz. I tą weźmiemy dwa. Ona ma strzelających, więc on musi mieć...
参见 大人。
Nie może mieć strzelających. Dobra. Zostawiamy tak jak jest. A tą armią przechodzimy na nasze pola.
俺最看不得鼠辈横行了。
Na nasze pole przechodzimy, żeby odzyskać...
我军 所向披靡。
On i tak nas nie zaatakuje, bo jest słabszy, a my odzyskamy po pierwszej turze te jednostki, a niektóre inne się wzmocnią, nie? To nam chodzi właśnie.
我 不会与你为敌的。
Pakt o nieagresji. Kto chce? Kong Zuzan, czyli ten u góry tutaj chce pakt o nieagresji. Dobra, możemy wziąć, bo my nie chcemy jak na razie.
好，如此甚善。
Tylko najwyżej to jest takie pakty bezsensowne teoretycznie są troszeczkę, bo możemy później złamać niechcące decyzje i nam to na honorze jakby zjeżdża punktacja, bo nie przez naszą winę nawet możemy złamać ten pakt o nieagresji. Troszeczkę to jest głupie. Tracimy kopalnię żelaza. O, dwa słupki. Nie mamy czasu na zdobywanie, słuchajcie tam.
准备开战吧！
I Zerong wypowiada nam wojnę. To jest ten. Też niedobrze, bo nie mamy akurat teraz. Co podpiszę z tamtymi... Chyba podpiszę z tamtymi... Yuan Shao podpiszę. Dam im tą kopalnię żelaza i chyba podpiszę z nimi pokój. Bo mam dwa słupki, ja nie potrzymam, a to miasto nie może paść.
又是你这厮！
Pokój. Zmiana terytorium i damy wam kopalnię żelaza. No i chcemy jeszcze 2000 i 300 zapłaty regularnej.
我方收到了。
Podpiszemy to za każde skarby, wam powiem, bo ja nie mogę stracić tego miasta.
Ja dziękuję z mojej strony, że byliście ze mną przez ten cały czas. To był siódmy odcinek. Ciąg dalszy w ósmym odcinku, bo straciliśmy oficera, wymienimy go i polecimy dalej. Ja już dzisiaj zapraszam. Na razie, cześć.